Zima w Polsce bywa mroźna i śnieżna. Dla niektórych to okazja do zabawy. Na południu rozciąga się najwyższe pasmo górskie w kraju. Tatry. To 300 szczytów i niezliczone malownicze wsie, a także bezkres dzikiej przyrody. W Poroninie odbywa się dziś wyścig na nartach za końmi. Zasady są proste. Jeden zawodnik jedzie na koniu, a drugi ślizga się za nim na nartach. Jessica Michalczewska też udaje się na wyścig. Stanisław jest mistrzem tego sportu. Jessica dopiero się uczy.
Nigdy nie myślałam o tym, że będę jeździć. Ja poznałam Stanisława poprzez rodziców, bo byli znajomymi. On mi tłumaczył, jak mam trzymać się na koniu, jakie pozycje mam mieć na koniu.
Stanisław szukał towarzyszki do uprawiania tej dyscypliny, bo jego żona przeszła na emeryturę.
To dziewczyna po prostu ma coś w sobie takiego tradycyjnego zawzięcia ostrego po prostu.
Odbędą się tu dziś różne zawody, w tym wyścigi indywidualne, w których narciarz jedzie za koniem bez jeźdźca, a także wyścigi sanek. Biorą w nich udział nawet dzieci. Ale najważniejszym wydarzeniem jest dwuosobowa gonitwa. To próba czasu. Każdy zespół robi jedno okrążenie. To trudny sport. Kontuzje nie należą do rzadkości.
Jest to niebezpieczne. No. I koń może się wywrócić, można wpaść na niego. No.
Jessica i Stanisław są następni w kolejce. Ich koń Cezar jest zdenerwowany. Wierzga jak na rodeo.
Dla nas też jest jakieś dodatkowe to wyzwanie, żeby po prostu konia uspokoić, swoje nerwy po prostu jakoś też załagodzić.
W końcu ruszają. Cezar po chwili rozwija prędkość 40 km na godzinę. Jessice udaje się zapanować nad koniem.
Po prostu ona jak koń się spłoszy, czy idzie w galopie, ona się nie boi, ona jedzie.
Kończą okrążenie w 28 sekund. To dobry czas. Zajmują drugie miejsce.
Jednak ta nauka i trening nie idzie w las, no. Jednak Cezar jest nie do pokonania, tak się mi wydaje, a Jessica się dobrze trzyma, i no nie zgubiliśmy się, jest dobrze.
Stanisław i Jessica startują we wszystkich możliwych konkurencjach. Wracają do domu z pucharami.
Zgarnęliśmy to, co mogliśmy po prostu wygrać. No, mamy naprawdę dobre konie, no i po prostu ile mogliśmy, tyle daliśmy z siebie po prostu i konie też dały tyle, ile mogły po prostu.